Razem ze mną w studiu Radia Katowice jest w piątkowy poranek przewodniczący Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności Dominik Kolorz. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam radiosłuchaczy.
Panie przewodniczący, do Warszawy jedzie dziś Solidarność i związkowcy z NSZZ Rolników Indywidualnych Solidarność. W samo południe spotykacie się na Placu Zamkowym. Organizowana jest tam manifestacja, która odbędzie się pod hasłem Precz z Zielonym Ładem. Uczestnicy przejdą przed przedstawicielstwo Komisji Europejskiej w Warszawie, a później przed Sejm. Będzie przemarsz czy palenie opon i rozrzucanie obornika, panie przewodniczący?
Znaczy, panie redaktorze, no to drugie może gdzieś się tam wydarzy po trasie, ale generalnie rzecz biorąc absolutnie nie mamy tutaj zamiaru dopuścić do powtórki z manifestacji 6 marca, wtedy wspólnej z rolnikami. Przypomnę, że to rolnicy byli organizatorami tej manifestacji. Doszło do niepotrzebnych rozrób zupełnie, ale nie będziemy teraz wnikać w szczegóły, kto był za to odpowiedzialny. Natomiast my bardzo dosadnie na tej manifestacji, no tak powiem, wykrzyczeć nasze nie do obecnych rozwiązań polityki klimatycznej Unii Europejskiej, tak potocznie zwanych Zielonym Ładem.
Będzie głośno, będą megafony.
Na pewno będzie głośno, ale wie pan, no chcemy po pierwsze złożyć dwie petycje, po drugie to jest taki kolejny etap uświadamiania obywateli Rzeczypospolitej odnośnie skutków Zielonego Ładu dla każdego Polaka, nawet dla nas tutaj siedzących w studiu, bo one rzeczywiście są bardzo, bardzo negatywne dla każdej kieszeni przeciętnego obywatela Rzeczypospolitej. No a z przytupem ta manifestacja będzie zakończona tym, że będziemy składać pierwsze podpisy pod wnioskiem o obywatelskie referendum dotyczące właśnie odrzucenia przez władze Rzeczypospolitej polityki Zielonego Ładu w obecnym kształcie.
Ja może przeczytam treść pytania, jaka mogłaby się pojawić w referendum. Takie pytanie proponuje Solidarność. Czy jest pani pan za zobowiązaniem prezydenta RP, parlamentu RP, rządu RP do odrzucenia przez Polskę polityki klimatycznej w obecnym kształcie zawartej w Europejskim Zielonym Ładzie? Jeśli dojdzie do referendum i obywatele opowiedzą się za Zielonym Ładem w tym kształcie, będziecie mieli związane ręce?
No to opowiedzą się obywatele za. No, panie redaktorze, generalnie rzecz biorąc, demokracja polega na tym, że to jest władza ludu. W Rzeczypospolitej akurat element referendum bardzo rzadko został skutecznie wykorzystywany, bo przypomnę, że wiele wniosków o referendum obywatelskich, chociażby nas dotyczące emerytur sprzed blisko 12 lat, został odrzucony. Poprzednie referenda dotyczące nawet konstytucji były nieskuteczne. Ostatnie referendum przeprowadzone przy wyborach parlamentarnych 23 października też było nieskuteczne, bo nie brało w nim udział 50% uprawnionych do głosowania. No ale to właśnie po to referendum, żeby obywatele mogli zdecydować na to, czy godzą się na to, co przygotowuje im Unia Europejska i wszystkie opcje polityczne, prawie wszystkie opcje polityczne zasiadające w naszym parlamencie, czy też jednak powiedzą tym rozwiązaniom stanowcze nie, bo to, co się dla nas szykuje, to, panie redaktorze, no doskonale wiemy, że to nie są dobre rozwiązania.
Panie przewodniczący, bo mówi pan o rzeczach, które negatywnie się na nas odbiją, nie tylko na rolnikach.
A gdyby mógł pan wymienić to dobrego, co przyniesie Zielony Ład?
Znaczy, powiem w ten sposób, to nie jest tak, że my na przykład nie akceptujemy rozwiązań związanych z kwestią czystego powietrza, tak zwanej niskiej emisji, ze smogiem. Tutaj jak najbardziej tak, aczkolwiek pewnie wszystkie programy antysmogowe wymagają pewnej korekty. Na pewno trzeba iść w kierunku ekologii, chociażby ekologii takiej związanej z tym, co się w tej chwili dzieje, no strzelam, w rzekach, w oceanach, gdzie to jest potężnie zanieczyszczone. Tam jakoś nie widzimy ekologów, tam jakoś nie widzimy przedstawicieli Greenpeace'u. Oni są tylko w Europie, oni są tylko w Polsce. Przylepiają się do asfaltu i ośmielam się powiedzieć, że tak do końca w ogóle nie wiedzą.
W Polsce chyba nie było jeszcze takiego przypadku.
No, były w Warszawie, panie redaktorze, były w Warszawie i tak chyba do końca nie wiedzą, o co chodzi. Myślę, że oni nie wiedzą o tym, że <clears throat> za 2 lata każdy z nas zostanie siłą, że tak powiem, wcielony do tak zwanego systemu ETS-2, czyli opłat za dwutlenek węgla dla wszystkiego, co się rusza, dla transportu, dla samochodów, dla naszych budynków i będziemy za to płacić podatki już od przyszłego roku. To też jest między innymi skutek polityki klimatycznej. Będziemy płacić więcej za opłaty samochodowe, tak?
Ale to nie będzie chyba bezpośredni podatek, tylko
No ale to będzie pośredni podatek, panie redaktorze.
w paliwie, w opłatach za energię.
No tak, no ale to będzie nasz koszt. Nie myśmy obliczyli, tylko francuskie think tanki ekonomiczne obliczyły, że każdy obywatel Unii Europejskiej, przeliczając na polskie pieniądze, będzie rocznie ponosił koszt polityki klimatycznej w wysokości 32 tysięcy złotych. Wszystko będzie droższe, prąd będzie droższy, paliwa będą droższe, loty samolotem będzie droższe, utrzymanie domu będzie droższe. Na to wszystko nakłada się jeszcze dyrektywa budynkowa, która generalnie rzecz biorąc wszystkiego nam zabrania i wszystko nam nakazuje, bo zabroni się nam opalać na przykład gazem, a jeszcze 5 lat temu Unia Europejska twierdziła, że gaz to paliwo ekologiczne, a nakaże się nam kupować pompy ciepła i fotowoltaikę. No, nie dość, że jest to horrendalnie drogie i na to po prostu Polski nie stać, bo na to by trzeba było wydać setki miliardów złotych, no to jeszcze to jest ten element zmuszania. Jeżeli mam ekologiczne ogrzewanie, to na miły Bóg niech mi każdy, <clears throat> znaczy niech mi żaden urzędnik nie nakazuje, że mam go zlikwidować.
Panie Przewodniczący, wracamy do tematu piątkowego dzisiejszego protestu. Szef Krajowej Solidarności Piotr Duda zapewnia, że demonstracja i protest jest apolityczny. Tymczasem minister rolnictwa i rozwoju wsi Czesław Siekierski jest przeciwnego zdania. Mówi, że dopóki protestowali wyłącznie rolnicy, było spokojnie, a kiedy włączyli się politycy i związkowcy, protesty się upolityczniły i przybrały niewłaściwą formę, jego zdaniem.
Panie redaktorze, nie zgadzam się z panem ministrem absolutnie w tej sekwencji. Oczywiście źle się stało, że dzisiaj prawdopodobnie politycy z prawicy będą na tym naszym proteście też obecni.
Ale mogę pana zapewnić, że absolutnie nie dostaną głosu i nie będą tego głosu zabierać, obojętnie czy to będą politycy z PiS-u, Suwerennej Polski, z Konfederacji czy skądkolwiek, bo ja jednoznacznie mówię, za dzisiejsze dyrektywy i rozporządzenia Zielonego Ładu polityki klimatycznej odpowiadają wszystkie główne siły polityczne funkcjonujące w Polsce od 2007 roku. I ja będąc na miejscu tych polityków, generalnie rzecz biorąc nawet moralnego miałbym kaca, żeby dzisiaj na tę demonstrację przyjść. Jak przyjdą, to być może się ukajają i powiedzą mea culpa i przeproszą za to wszystko, co podpisywali od 2007 roku. Ale myślę, że tak nie będzie. Także to jest protest Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność nasz, czyli Pracowniczej Solidarności i Solidarności Rolniczej. Rolnicy też tak do końca nie mają podpisanych tych wszystkich ulg w Zielonym Ładzie, które im obiecano, tak? Bo to są wszystko jakieś tam okresy przejściowe. Nie wiadomo, co będzie po wyborach europejskich.
Panie Przewodniczący, gdyby Unia Europejska dała taki sygnał i powiedziała, za tydzień wykreślimy jedną, może dwie rzeczy z Zielonego Ładu, który by pan wytypował?
Znaczy, wie pan, no przede wszystkim kwestia dyrektywy budynkowej. To numer jeden.
To, o czym przed chwilą rozmawialiśmy.
To numer jeden, a numer dwa to też to, o czym przed chwilą rozmawialiśmy, ale generalnie rzecz biorąc cały system opłat za emisję dwutlenku węgla trzeba byłoby bardzo głęboko zrewidować, no bo chociażby to, co będzie czekać Polaków od lipca już tego roku, gdzie nie będzie 30 zł podwyżki za prąd, tylko 30%, to też jest kwestia polityki Zielonego Ładu. Nasza energia, nawet ta produkowana z węgla brunatnego, czy kamiennego, czy z gazu,
A nie przedłużono tego obniżenia stawki za prąd na kolejne pół roku?
przedłużono, ale jednak ta stawka maksymalna jest wyższa i biorąc pod uwagę to, jakie obowiązywały tam te socjalne elementy w poprzednich latach, no jednak podwyżka będzie sięgała 28-30%, bo takie mamy informacje, to są też informacje z ministerstwa, a nie 30 zł, tak jak było zapewniane. A gdyby emisja <clears throat> i koszt emisji za dwutlenek węgla nie był tak wysoki, bo dzisiaj to jest w granicach 80 euro, oto takich podwyżek by nie było, może by nie było wcale, tak? To jest ten element też nierówności całego systemu energetycznego, bo przeciętny obywatel Unii, przeciętny Polak nie zdaje sobie sprawy właśnie to, co powiedzieliśmy 10 minut temu, te 32 tysiące kosztów, to między innymi też jest płacenie na zieloną energię. Natomiast mówi się nam to pod płaszczykiem tego, że energia produkowana z węgla jest droga, ale ona jest droga tylko dlatego, bo jest najwyżej na świecie opodatkowana parapodatkami. Natomiast ta zielona energia jest dotowana też z naszych pieniędzy.
Zmieniamy jeszcze temat na koniec naszej rozmowy. Chcę zapytać o umowę społeczną. Minęły już prawie 3 lata, odkąd została podpisana, maj 2021 roku. Ta umowa utknęła w Komisji Europejskiej, czeka na notyfikację. Ministerstwo Przemysłu w pierwszym kwartale tego roku poinformowało, że będzie wprowadzało korektę wniosku notyfikacyjnego.
Na razie jest cisza. Czy ma pan jakieś przecieki?
Na razie, panie redaktorze, na razie wiemy, że nic nie wiemy. Nie wiemy, czy ta korekta została złożona, czy są jakieś rozmowy, kontynuowane są rozmowy dotyczące wniosku notyfikacyjnego. Pewnie niestety nie będzie to tak, jak zapowiadała pani minister Czarnecka, że jeszcze przed wyborami do Europarlamentu ta umowa będzie notyfikowana. Pewnie czeka nas wszystkich i rząd Rzeczpospolitej, i sygnatariuszy tej umowy znowuż bardzo potężna praca związana z tym, żeby w końcu ten dokument został notyfikowany, bo im dłużej to trwa, no może po wyborach europejskich i oby tak było.
Może po wyborach europejskich?
Natomiast no, pojawiają się takie nieoficjalne przesłanki, ja w tej chwili nie chcę, broń Panie Boże, nikogo straszyć, że jednak ta korekta tej umowy nie będzie dotyczyć tylko formalnych kwestii, ale może ona być zdecydowanie głębsza i może być też negatywna w stosunku co do no, samego górnictwa.
To będziemy próbowali to ustalić.
Obym się mylił i oby to były tylko plotki.
I oczywiście będziemy o tym informować na antenie Radia Katowice. A moim i Państwa gościem w studiu Radia Katowice był dziś przewodniczący Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności Dominik Kolorz. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia.